Cześć wszystkim, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj jestem tutaj z moim chłopakiem, Kaluchem.
Dzień dobry.
I zaczynamy nową serię na naszych obu kanałach, Co jest w pudełku.
Tak. Co jest w pudełku? I dzisiaj mm, pierwszy odcinek na kanale Wiki. Już jeden jest u mnie, jeśli chcecie zobaczyć, w tym samym czasie są dwa odcinki. I na czym będzie polegać seria Wiki?
Więc każda osoba wkłada do pudełka przeciwnika trzy różne przedmioty.
Które kupiliśmy osobno i nikt nie wiedział po prostu, co druga osoba kupuje, więc na tym to w sumie polega, na tym...
Włos. Tak. Więc mamy trzy rundy, trzy przedmioty, sekretne przedmioty, nikt nie wie, co jest w środku przeciwnika. Tak? Dobrze mówię? Czy nie prze...
Dobrze mówisz? Także myślimy, że chyba wszystko jasne, łapeczka w górę mile widziana, zresztą to jest twój kanał, to ty sobie mów o łapeczkach, ja się nie odzywam.
To ja czekaj, jeszcze ja, ja powiem. Więc jeśli chcecie, żebyśmy prowadzili dalej tą serię, łapeczka, sub i wpadajcie do Kaliego, a my teraz zaczynamy.
To ja już leżę i czekam na przedmiot.
Dobra, to ja zaczynam w takim razie. I zaczynamy razem?
Zaczynamy razem. Uwaga, pierwsza runda i czy ktoś z nas odgadnie to, co tam jest?
Ja się boję znowu, nie. Aaaa! Ten pierwszy dotyk jest najgorszy, bo nie wiem...
Kamienie?
<laughs>
To są kamienie?
O fu!
Rozwaliłem to. Czy ja mogłem to rozwalić?
Serio? Nie, nie rozwalaj tego!
Nie gadaj, widzę w twoich oczach, że kłamiesz.
<laughs>
To nie jest coś dla psa?
No, tak.
Coś dla psa? Tak! Karma dla psa taka.
Nie, jakieś takie łakocie dla psa. Kurczak.
O! K F C przyjechało, proszę państwa.
Ja mam tutaj jakieś Ups, warzywo albo owoc. Tak? Czy to jest
Chrzan?
imbir?
Jeden do jednego. Łatwo przyszło, łatwo poszło.
A to jest takie creepy strasznie, no nie? Jak tak, no.
No. Chciałaś coś prostego na początek, więc oto jest.
Jakbym to w nocy zobaczyła, to bym się wystraszyła.
Ale dwie kolejne rzeczy to już miażdżą system.
Już?
Tak.
Tak?
Tak, odwracaj się i nie patrz od razu tutaj przyjść.
Nie patrzę, nic nie widziałam.
Tutaj, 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 no. Czas. Start.
Nie chcę. To jest... A!
O Jezus, nie strasz. Co to kuźwa jest?
To ja wiedziałam, że będzie hardkorowo.
Ej!
Dobra.
Ej!
A! Gdzie to jest? Nie ma tego na środku?
O, to jest najlepsza rzecz, jaką miałem dzisiaj. I to gdzieś szukaj tego, bo to tak nie stoi sobie statycznie na środku. <laughs> No dawaj. Uj. Co? <laughs> Ja, ja to mam.
Aha!
To jest w rogu tutaj!
A, ja mam jakieś piłeczki fajne takie.
Proszę nie.
A, jej, jej.
A to jest żywe, nie żywe, prawda?
Szukaj tego, a znajdziesz. Możesz tak nie krzyczeć.
Ja was przepraszam wszystkich, ale ja się boję.
Ja mam piłeczkę, takie frędzelkowe piłeczki z glutem.
Tak. Ja miałam to pomoczyć, ja nie zapomniałam.
Także jest... Ale fajne. Te piłki. Jej, jakie fajne.
Ja za zaklepuję różową.
Dobra, ja, dla mnie będą te dwie.
A dlaczego to jest w rogu?
A?
To jest jakiś pająk taki... Czy to jest taki sztuczny pająk?
Nie.
Sztuczny jakiś mysz albo coś takiego?
Nie.
A, no to, to jest włochate!
No myśl.
A, a. A, co to jest?
No, no weź podnieś to, nie bój się, najwyżej cię ukąsi tylko.
Nie chcę! No sztuczny owad albo pająk.
Ale...
Osa, pszczoła.
Nie, czyli sztuczne zwierzę według ciebie.
Bąk.
O...
Tak. <laughs>
Sztuczny bąk. Czy to jest sztuczny bąk? To nie jest sztuczny bąk, Wiktorio. Sprawdź.
Mogę?
Tak.
Ew, co to jest? Aha, to jest nic. To nie jest zwierzę nawet. Co to jest?
To jest zabawka dla kota.
Lecimy z trzecią rundą.
Okej. Okej. Let's do this. Ostatnia runda. Oh. Ja się ekscytuję, bo naprawdę mam fajn, fajną rzecz dla Wiktorii, także...
Ja też się ekscytuję. Uwaga. Nie chcę. Boję się, że to będzie coś hardkorowego na ostatni raz. Ty już zacząłeś?
No.
Czy ja mam szukać po ściankach znowu?
No, najpierw poszukaj po ściankach.
Coś czuję, coś śmierdzi.
No to spróbuj zobacz na zewnątrz.
Nie dygaj się tak, bo ja tutaj się boję wtedy.
Co to jest?
To jest talerz!
Ja bym chciał teraz wyciągnąć rękę, ale zasady challenge'a są takie, że się rę... ręki wyciągnąć nie da.
Nie! Uh. Aaa, to jest ryba!
<laughs> To jest ryba. Jak to wyczaiłaś? Po...
Łuski! To!
Podglądnęłaś. Czy ja to mogę zgnieść?
Nie mam pojęcia, co to w ogóle jest. <laughs> Nie no, wiem, co to jest, ale nie wiem, czy możesz to znieść. Chyba możesz. Uj, uważaj! No uważaj, nie możesz tego dotknąć tak.
Dlaczego? Próbuję to rozgnieść, ale tego się nie da rozgnieść. To są jakieś dżownice?
Nie.
Czy to jest yy, makaron?
Nie.
I don't know.
Grzybki.
Fu, ja wyglądają jak dżownice, nie wpadłbym nigdy na to.
No, wyglądają jak jakieś glony z morza.
A moja ryba ładniejsza. Dziękujemy wam.
Dziękujemy.
Także dziękuję.
<laughs> Dziękujemy.
Także...
Dziękuję.
Także dziękuję
Dziękujemy.
wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka u Wiki. Wpadnijcie na odcinek do Kalucha.
I za kilka dni widzimy się już w kolejnym, także zapraszamy i żegnamy się z wami.
Pa, pa.